W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu, jakimi schematami możemy stosować post przerywany, który przynosi ogromne korzyści dla naszego zdrowia. A dlaczego w ogóle warto zastosować post przerywany w swojej praktyce dietetycznej? Otóż post przerywany jest fizjologiczny dla naszego organizmu. Idealnie wpisuje się w schemat żywienia naszych praprzodków. Całkowicie odbiega od obecnego sposobu myślenia o żywieniu człowieka. No bo obecnie, czy kiedyś głównym założeniem dietetycznym był ten dotyczący regularnego spożywania posiłków co 3 godziny. Wiele osób nadal uważa, że takie przyzwyczajenia żywieniowe są dobre dla naszego zdrowia, jednak jest to nieprawda. Nasz organizm jest ewolucyjnie przystosowany do okresowego przyjmowania posiłków i dłuższych przerw między posiłkami. Przecież człowiek pierwotny jadł tylko wtedy, kiedy coś albo upolował, albo coś znalazł. Obecnie także powinniśmy mieć na uwadze, że okresowe posty są wskazane. Dłuższa przerwa w spożywaniu posiłków nam nie szkodzi, a wręcz przeciwnie, jest zbawienna dla naszego zdrowia. Przyczynia się do normalizowania poziomu glukozy i, co najważniejsze, insuliny we krwi. Sprzyja także zachowaniu równowagi hormonalnej, pozwala aktywować zjawisko autofagii, czyli samotrawienia chorych i uszkodzonych komórek. Dzięki temu możemy żyć dłużej, ale co najważniejsze, możemy cieszyć się nienagannym stanem zdrowia. A więc jak zabrać się za post przerywany? Istnieje kilka modeli żywienia uwzględniających stosowanie właśnie okresowego poszczenia. Każda odmiana postu wywiera korzystny wpływ na nasze zdrowie. Post możemy na przykład przyjmować w postaci głodówki leczniczej, która trwa na przykład od 10 do 14 dni. Ale taka forma poszczenia jest jednak bardzo wymagająca i niewiele osób decyduje się na tak radykalny krok. Okazuje się jednak, że post wcale nie musi przybierać takiej postaci, bo coraz większą popularnością cieszą się obecnie posty okresowe, znane jako intermittent fasting, czyli posty przerywane. W tego typu postach okresy żywieniowe przeplatają się z okresami, podczas kiedy nie należy przyjmować żadnych pokarmów, tak? I tutaj należy zaznaczyć, że w intermittent fasting może być realizowany pod postacią różnych protokołów, różniących się długością trwania okresów poszczenia i ich częstotliwością. Jest to o tyle ważne, że każdy powinien dobrać typ poszczenia, który jest najbardziej akceptowalny przez jego ciało. A więc, tak jak powiedziałem, intermittent fasting to bardzo szerokie pojęcie, pod którym kryją się rozmaite metody postu przerywanego.
Ja na początku opowiem Państwu o najprostszej formie postu przerywanego, który jest możliwy do zrealizowania nawet przez osoby początkujące, a efekt dla naszego zdrowia będzie taki sam jak innych form, o których dzisiaj także powiemy. Otóż bardzo chętnie praktykowaną formą postu przerywanego jest tak zwany post TRF, czyli Time Restricted Feeding. Ta forma postu przerywanego oznacza mniej więcej tyle, że całą dobę dzieli się na dwie części, czyli okno żywieniowe, czyli wtedy, kiedy jemy, i drugą część na post, czyli wtedy, kiedy nie jemy. Proste. Siłą tej formy postu przerywanego jest to, że ten schemat jest bardzo łatwo zapamiętać. Niczego nie musimy sobie notować, przypominać sobie, gdzie jesteśmy, bo tutaj dzień dzielimy po prostu tylko na dwie części, tak? A ponieważ jest to proste, jest to właśnie chętnie praktykowane. Tutaj trzeba powiedzieć, że istnieje duża dowolność w wyznaczaniu długości tego okna żywieniowego. Zazwyczaj przyjmuje się, że to okno, czyli okres, kiedy jemy w trakcie dnia, czyli spożywamy posiłki, to powinien trwać około 8 godzin. Czyli jeśli skończy nam się to 8-godzinne okno żywieniowe, to jak nie trudno obliczyć, pozostanie nam 16 godzin, w trakcie których nie powinniśmy niczego spożywać. No jak widać, jest to bajecznie prosta metoda, ale tutaj musimy trochę uszczegółowić. W trakcie czasu trwania tego okna żywieniowego nie ma konieczności stwarzania deficytu kalorycznego, tak? To dla wielu osób będzie wręcz zbawienne. Ale należy zaznaczyć, że w trakcie tego okna żywieniowego posiłki trzeba spożywać w miarę regularnie i w miarę w równych odstępach czasu. Ta postać postu przerwanego, mogę powiedzieć Państwu ze swojego doświadczenia, niesie niesamowite korzyści dla naszego zdrowia, dla naszego samopoczucia, a dla niedowiarków, <laughs> dla naszych wyników laboratoryjnych. Ten typ postu, który nie wiąże się oczywiście z koniecznością głodówki, doskonale wpisuje się we współczesny, zapracowany model naszego życia. Dlatego też jeszcze raz wszystkim Państwu polecam właśnie ten typ postu przerywanego. Jest on łatwy w realizacji, pozwala wdrożyć zdrowe nawyki żywieniowe i zapobiega przejadaniu się. Myślę, że tutaj powinienem skupić uwagę milionów osób w Polsce. Dlaczego? Ano dlatego, że post przerywany ma niesamowite korzystny wpływ na nasz układ sercowo-naczyniowy, a choroby sercowo-naczyniowe są główną przyczyną zgonów w Polsce z powodu oczywiście chorób przewlekłych. I tutaj koniecznie trzeba pokazać dowody naukowe. Badanie z 2019 roku. Okresowy post w zaburzeniach sercowo-naczyniowych. Przegląd. W podsumowaniu czytamy.
Korzyści ze stosowania postu przerywanego zostały potwierdzone w badaniach nad rozwojem miażdżycy. Okresowy post hamuje rozwój blaszki miażdżycowej poprzez zmniejszenie stężenia markerów stanu zapalnego, takich jak interleukina 6, homocysteina czy CRP. No ale może okazać się tak, iż ta popularna forma postu przerywanego może okazać się niewłaściwa dla wszystkich. Osobiście znam osoby, które niezbyt dobrze czują się na tej formie postu, więc jeśli ty będziesz jedną z tych osób, to możesz spróbować tak zwanej diety longo. Jest to specyficzna postać poszczenia, która polega na stosowaniu 5 dni postu raz na 1 lub 2 miesiące. Podczas tych 5 dni postu nie jest wymagana całkowita rezygnacja ze spożywania posiłków. Pierwszego dnia postu spożywamy 1090 kilokalorii, zaś w pozostałych 4 dniach maksymalnie 725 kilokalorii. No i niestety tutaj trzeba będzie po prostu używać kalkulatorów. Ta określona kaloryczność diety wynika z konieczności zachowania odpowiednich proporcji mikroskładników. To właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Bo moglibyśmy dojść do wniosku, że skoro to tylko 5 dni, tak, na jeden miesiąc, to powinniśmy uciąć wszystko. Ale jeśli utniemy kalorie, to utniemy także i mikroskładniki. I tutaj trzeba pamiętać o ważnych proporcjach. Na te kalorie, które przed chwilką powiedziałem, powinny składać się 10% białka, 34% węglowodanów oraz 56% tłuszczów. No ale załóżmy, że nie sprawdzi nam się ani pierwszy przykład, ani drugi przykład. By osiągnąć te same wyniki zdrowotne, możemy zastosować post naprzemienny. Ten model żywienia polega na poszczeniu co drugi dzień, czyli naprzemiennym występowaniu dni postu z dniami, w którymi jemy normalnie. Czyli jeden dzień spożywamy, a drugi dzień po prostu pościmy. Oczywiście, tak jak w przypadku każdego modelu żywienia, idealnie jest, by dieta komponowana jest zgodnie z przyjętymi zasadami zdrowego żywienia. Więc to, że zaczęliśmy stosować post przerywany, nie upoważnia nas automatycznie do tego, by jeść śmieciowe jedzenie, tak? Jeśli nie sprawdzi nam się post naprzemienny, czyli jeden dzień jemy, a drugi dzień nie jemy wcale, dopuszczona jest lekka modyfikacja postu naprzemiennego. Po to właśnie, by w dzień, kiedy mamy pościć, spożywać posiłki w ilości 25% naszego dziennego zapotrzebowania. Oczywiście, jeśli chodzi o nasze kalorie.
Oczywiście post naprzemienny bez podjadania w tym drugim dniu dużo szybciej wykaże prozdrowotne efekty, ale modyfikacja tego drugiego dnia o 25% naszego energetycznego zapotrzebowania w kalorie nie przekreśla korzyści zdrowotnych postu przerywanego. Po prostu korzyści przyjdą wolniej i będą trochę słabsze. No ale jeśli wszystkie modele, które wymieniłem, zawiodą, to pozostaje nam ostatnia opcja, czyli dieta 5:2. Zasady tej diety są bardzo proste. Przez 5 dni w tygodniu stosowany jest standardowy sposób żywienia, a podczas pozostałych 2 dni ponownie albo pościmy, albo ograniczamy kalorie do 500 kilokalorii na dzień. Szanowni Państwo, więc czas start. Zacznijcie Waszą przygodę z postem przerywanym jak najszybciej absolutnie, a uwierzcie mi, że Wasz organizm bardzo szybko podziękuje Wam za ten właściwy krok ku zdrowiu. Ponownie serdecznie dziękuję Państwu za obecność na moim kanale i zapraszam jak zwykle już wkrótce do następnego odcinka. Do usłyszenia.